Witam.
Witam, dzień dobry.
Czeka pan chwilę, bo zasięg złapie lepszy. Halo, witam. Słychać mnie? Dobrze?
No tak, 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 słucham.
E, dzwonię w sprawie zegara. To jest aktualne? Ten zegar? Za dwadzieścia pięć złotych?
No, tak, tak, jak jest dostępny w ogłoszeniu, to aktualny.
E, pan mi powie, ten zegar dobrze czas odmierza? Która tam jest godzina na nim?
Znaczy jak w tym momencie, która jest na nim godzina?
No ogólnie, która tam jest godzina na tym zegarze?
To za... Przecież ja tego nie mam tutaj pod ręką, no on jest nieuruchomiony, nie ma włożonych baterii i tak dalej.
Aha, to trzeba go nastawić, tak?
No jak to, to zegary mają to do siebie, że najpierw trzeba, trzeba ich nastawić, prawda?
Aha. A jak będę przyjeżdżał do pana go kupić, to pan by mi go nastawił tam dobrze? Bo nie znam się za bardzo, a synowi muszę kupić, żeby ten...
Wiem, wiem, wiem.
Żeby...
No nie ma problemu, tylko to oczywiście
Do...
Jocer, dwa złote.
w, jak w dzisiejszym świecie wszystko, wszystko dodatkowo kosztuje.
Ty jesteś dziwką.
Bo wie pan...
Opłata manipulacyjna przy wskazówkach, no. No wiem, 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 rozumiem, wiem, rozumiem już sens całej rozmowy dzwonienia, no.
To i...
Także, ale dobra, spoko, mam czas, możemy sobie pogadać, no.
Ogólnie chodzi o to, że potrzebuję budzik synowi kupić, żeby do szkoły go budził ten bu.
No to nie jest budzik, to nie jest budzik, to jest zegar.
Nie no, napisane, że budzik jest. Zegar budzik na baterię.
A to, a to widocznie o innym pomyślałem. Tak, no to budzik, dobra.
A tu jest napisane, że on jest głośny.
Jest głośny.
Pan mi powie, ile on ma decybeli?
Ale na wysokość czy na szerokość?
Ten... W sensie głośność. Decybeli ile on ma.
No dobra, ale głośność na wysokość czy na szerokość, nie? Ja myślę, że, że po prostu zasięg tutaj decybeli, a zresztą dobra, dobra, nie będę się pogrążał w tą rozmowę. No ale dobra, nie wiem, nie wiem, powiedzmy, że nie wiem. No ale śmiało proszę pytać dalej. Ja się świetnie bawię.
Eee, pan mi jeszcze powie, na jaki kolor on jest podświetlany, ten zegar, bo tu jest napisane, że on podświetlany jest L E D.
Tak, tak. No w dzisiejszych czasach najmodniejszy kolor to jest tęczowy, więc on jest na tęczowo, także dla pedałów będzie, dla lesbijek, dla różnych L G B T, L P G i takich innych tych jest.
Aha, no tęczowo, dobrze. Dobrze. No bo mój, no bo mój syn jest właśnie gejem, wie pan?
Tolerancyjny taki. Mhm. No, no to no, współczuję, no co poradzić. Jaki ojciec, taki syn, mówią.
A pan, a pan, no bo ja jestem jego bratem, no ojciec nie żyje, ale pan mi powie to...
Ojcem, ojcem, ojcem syna?
Nie, ja jestem bratem jego. Ojciec, ojciec, ojciec nie żyje, bo go zabili w Krakowie.
Znaczy, no to tak bywa. Na wojnie pewnie jeszcze zginął, nie?
Nie, znaczy on jeździł na wózku inwalidzkim i ktoś po prostu podszedł i go zamaczetował w Krakowie.
Aha. A, ja myślałem, że pod tramwaj wpadł. No ale to zdarza się, no.
Nie, wtedy jeszcze tramwajów nie było, bo to było w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku go zamaczetowali, wie pan?
Mhm. Wiem, wiem. To wtedy w Krakowie nie było jeszcze przecież tramwaj, no.
No. A pan mi powie, zgwałcili kiedyś pana?
Mhm.
To znaczy mnie nie, ale jak słyszę, słyszę to tutaj ciebie widzę chyba nieźle. Ktoś przeleciał i to chyba po łbie, także... Ale dobra, spoko.
Znaczy nie, jak, jak, ja gwałciłem swojego brata parę razy.
No i fajnie było?
No on mówi, że mu się to podoba i że on po prostu zawsze był, chciał, był, chciał być zgwałcony i że mu się to podoba. Jęczał w niebogłosy. A pan, a pan mi powie jeszcze, ten zegarek można sobie do cipki wsadzić, bo jeszcze mam siostrę taką, która właśnie by chciała...
To znaczy do swojej, do, do swojej cipki to możesz wsadzić, bo tak słyszę, że taki jesteś nie do końca zrównoważony.
Nie, bo ja mam taką siostrę, a w ogóle pan mi powie, a w ogóle pan mi powie, pan ogląda wiadomości, że od tego cholerstwa właśnie te promieniowania i tak dalej są?
Zakonną pewnie.
A w ogóle pan ogląda wiadomości, że, że wojna idzie?
Mhm. A,
W T V P Info e, oglądałem.
a ja może teraz tak, może teraz ja się zapytam o coś, dobra?
Dobrze.
A jesteś, a jesteś świadom tego, że... Tylko się nie rozłączaj od razu, jak wszystkie cioty robią, że wszystkie numery są rejestrowane. Jest taka aplikacja jak do nagry...
No na siebie mam zarejestrowany, no. Wiem.
No, jest aplikacja do nagrywania rozmów, a to, co ty w tej chwili robisz, no to jest coś w rodzaju nękania i że ja to zgłoszę, bo po prostu mam dość takich kolegów.
No ja też nagrywam, no. Nie, bo, nie, bo, bo ja zadzwoniłem, ja zadzwoniłem po zegar, a pan mnie zaczął obrażać, czyli to pan mnie nęka.
Mhm. <laughs> Serio? No to sobie odsłuchaj rozmowę, kto najpierw zaczął, że tak powiem, co najmniej dziwnie się zachowywać.
Tak. E, zapytałem, zapytałem się, jaki tam jest kolor LEDów, a pan obraził tutaj osoby L G B T, że no.
Mhm. <laughs> Nie, nie, nie. Cofnijmy się wcześniej do rozmowy, po której wywnioskowałem, że po prostu sobie robisz kiepskie żarty.
Tak. A wie pan, że weszła nowa ust... A w... Nie, a wie pan, że weszła taka usta...
Bardzo kiepskie, takie prymitywne, ale ludzie, ludzie tacy ograniczeni, ludzie ograniczeni umysłowo, tak właśnie się po prostu bawią.
A wie pan, że weszła tak... Dobra, gościu, nie przerywaj mi. Wiesz, wie pan, że weszła taka ustawa. Wie pan... O, i teraz pan mnie obraża, że jestem ograniczony umysłowo.
Mhm.
Proszę bardzo, no i...
Nie, ja powiedziałem, że ludzie ograniczeni ba- bawią się w ten sposób, wykonując dziwne telefony.
Ale nie, ja chciałem normalnie kupić, a pan mnie obraził, że jestem L G B T.
A że wykonujesz dziwny telefon, mhm, dobrze, słucham.
Nie wiem, czy pan słyszał, ale jest takie coś jak e, ustawa o L G B T i obrażanie tej drużyny jest karalne, tak?
Tak. Mhm.
Bo weszła ustawa taka.
Tak. Nie. Mhm.
Czyli pan tutaj popełnił wykroczenie i ja, i ja to nagrałem.
Ale ja tylko stwierdziłem, tak. Nie, nie, no to super.
Tak, tak.
To zgłoś to na policję, po prostu nie mogę się doczekać. Mhm.
Znaczy ja nie będę zgłaszał, ale jak, ale jak pan zgłosi, to pan zaniesie dowód sam na siebie.
Skoro tak uważasz. Mhm. Ale ja zgłaszę, ja zgłoszę. Mhm.
Dobrze.
Ja zgłoszę, bo mam po prostu dość takich y, ludzi tego pokroju.
Dobrze. Dobrze, to pan zgłosi, że pan mnie pierwszy obraził. <laughs> Czekam na to serdecznie.
Dobra, no to do zobaczenia.
Dobra.
Do zobaczenia, no.
To kiedy pan mnie zgłosi?
Mhm, no.
No? Halo?
No to zobaczymy, no.
No ale pan się nie rozłącza, co pan tak, co pan tak szybko ucieka od rozmowy?
Zobaczysz. A ja się nie rozłączam. Kto się... Czy ja się rozłączyłem? Coś jest nie tak?
Powiem panu tyle, jak pan zaniesie tą rozmowę, to pan da na siebie dowody, że pan obraża L G B T, lesbijki, gejów pan obraził, mówił pan, że dostałem czymś po łbie, że jestem idiotą, wszystko się nagrało, tak?
Mhm. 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 Tak. Mhm. Tak.
A co, czy ja, czyżby jakaś lekka, czyli jednak jakaś, tak, ja przy okazji z przyjemnością nawet zapłacę karę za to, co zrobiłem w porównaniu, że się nie mogę doczekać, jak tutaj, jak się mama z tatą dowie, tak.
Czyli pan zaniesie dowody sam na siebie, tak? Czyli pan zaniesie dowody sam na siebie, bo ja ani pana nie obrazi...
Mhm.
Ja patrz, ani pana nie obraziłem, ani nic złego nie powiedziałem.
Tak. Mhm.
Czyli po prostu, kontynuując, można uznać, że jest pan po prostu y, osobą o niskim ilorazie inteligencji, tak?
Tak było. Mhm. Tak jestem. Mhm. Tak, aczkolwiek o wiele wyższym niż twój.
No raczej wątpię, bo to pan obraża y, osoby o innej y, tolerancji seksualnej, tak?
Mhm, tak było. Mhm. Ale to dawno temu.
No tak było, na samym starcie pan to zrobił, tak?
Na samym starcie. Odebrałem telefon i zacząłem ich obrażać, tak?
Nie, ja się pytałem, jaki jest tam kolor ledowy, bo pan napisał w ogłoszeniu, że jest L E D, a pan od razu powiedział, że jest tęczowy i zaczął pan obrażać ludzi o odmiennej orientacji seksualnej, tak?
Mhm.
No i to się wszystko nagrało. Więc skoro pan jest taki mądry, mówi, że pan nagrywa, to pan zaniesie dowody sam na siebie, tak? Jest pan tego świadom, czy po prostu pan jak frajer postanowił się teraz rozłączyć i po prostu liczyć na cud, że ja tego nie zgłoszę? Bo jeśli pan mnie tu straszy zgłoszeniem i tak dalej, to nie ma problemu, ja to zgłoszę.
Tak, liczę na taki. Ja nie straszę, ja informuję.
Pan popełnił dwa wykroczenia. Pan popełnił dwa wykroczenia, ale pan uznał, że pan mnie straszy, bo pan...
Mhm. Dobra, ale dobra, ale konkrety. Coś jeszcze konkretnie? Czy będziemy tak pleść głupoty?
Pan, powiedzi- pan, pan powiedział, że pan nie straszy, a pan, powie- pan uznał, że ja się rozłączę, bo się wystraszę.
Słuchaj, słuchaj człowieku, bo naprawdę zaczynam być zirytowany.
No to jak jesteś zirytowany, to się rozłącz, leć na pieski do swoich kolegów, szanowny panie Andrzeju.
Co? Mhm.
I tyle mam panu do powiedzenia, tak?
Mhm. Dobrze.
Pan zaniesie dowody sam na siebie, pan zje makowca z komendantem.
Dziękuję za... Tak zrobię, ale póki co rozmowę będziemy kontynuować już nie przez telefon. Dziękuję, do zobaczenia.
Dobrze, kontynuuj sobie rozmowę na nie wiem z kim tam chcesz, z dziadkiem z drugiej wojny światowej. <laughs> Ale go wyjaśniłem, co? Frajera z Warszawy wyjaśniłem dobrze, co widzowie?